Przyszedł czas podsumowania naprawy GSX-R. No i czas zajrzeć w portfel, czyli to, co wszyscy lubią najbardziej, ile to kosztowało. Zanim przejdziemy do kosztów, w takim świetle dziennym pokażę Wam, jak to wszystko powychodziło.
Może będę od razu mówił, co zostało zrobione. Czyli środki tarcz, te czarne elementy zostały pomalowane, felgi polakierowane, naklejone paski, zaciski również polakierowane, przewody hamulcowe w oplocie nowe, serwis zawieszenia, dekiel wymieniony alternatora, crashpady, kolektor wydechowy wyczyszczony, wypolerowany, śruby nowe z kwasiaka, chłodnica wyczyszczona, umyta, set racingowe z regulacją, kosa wylakierowana, mocowanie owiewki również, wyczyszczone elementy zawieszenia, piaskowana, lakierowana sprężyna, nakrętki od sprężyny wycynkowane, nowy napęd, przód, tył zębatki, nowe nakrętki do tylnej zębatki, sety lakierowane na czarno, tylna lampa LEDowa, zamontowany tłumik z R6, dorobiona rura, końcówki kierownicy, nowe klamki nowe, lusterka. Tutaj chyba nic nowego nam się nie pojawiło, a stelaż nowy oczywiście. Nowa szyba, reflektor, komplet owiewek, cynkowane śruby te do blokowania ośki, kierunkowskazy przednie. No i teraz ile kosztowało? Za tylny set, który był wygięty przy upadku, zapłaciłem 75 zł, jest to używany na Allegro. Lusterka 120 zł komplet, szyba 140, klamki 135, dekiel alternatora 240. Ceny detal oczywiście, jeszcze raz powtarzam, to są ceny detaliczne. Sety sportowe 8 stówek, przewody w oplocie 399, Klocki 180 przód, stelaż 230, lampa, reflektor przedni 400, komplet owiewek 2,5 tysiąca, serwis zawieszenia przedniego 650 zł. Te przeróbki tłumikarskie 250, filtr powietrza 60, filtr oleju 38, 38, olej Motul 180, płyn hamulcowy 4 dyszki, uszczelka dekla 40, opona tył 450, opona przód 460, paski na koła 5 dyszek, lakierowanie. Lakierowanie felki tylnego wahacza, bo tylny wahacz był porysowany przy upadku, 350 zł. Lakierowanie i piaskowanie, czyli ta kosa, sprężyna, uchwyt chłodnicy, którego nie widać, no czy może i widać. Uchwyt chłodnicy, który tam jest między kolektorem, to też było piaskowane. I to nam wyszło stówkę. Rolki wahacza 6 dyszek, łańcuch 5 stówek, zębatka przód 58, tył 180, nakrętki do zębatki komplet 90, kierunki LEDowe 40. To te przednie pchełki. Z homologacją oczywiście. Lampa LEDowa tył 230, gumy wlotów. Te gumy, o, ich też nie było, były kupowane w serwisie, oryginalne i one kosztowały 220 zł. Przerywacz 5 dyszek, który jest pod fotelem do kierunkowskazów LEDowej lampy. Ciężarki 5 dyszek. I tutaj już mamy tyle i to wychodzi 9460. Oczywiście na bank tu jest niepoliczone coś, bo to jest norma. Chociażby na pewno tej śrubki nie doliczyłem, była kupowana w serwisie, domawiana. Chyba adapterów kierunkowskazów nie liczyłem, czyli tych przejściówek, tych kabli. Nie pamiętam już tam co jeszcze, ale na pewno coś by się znalazło. Jakość spasowania możecie zobaczyć na poprzednim filmie.
A, no nie liczyłem też tankpada. Bo tankpad też nam wjechał. Naklejki na wlew. Co do zbiornika, być może nie będzie tej nakładki, być może jeszcze zbiornik będzie lakierowany i będą domawiane te paski. To wszystko będzie bez nakładki, ale to jeszcze zobaczymy. Nie jest nic pewnego, zobaczymy, jak Adam to oceni, jak to wygląda, jak go bardzo będzie to raziło. Można to zrobić, dołożyć jeszcze parę stówek i będzie bez nakładki. Więc tak to wyszło. Ocencie sami. Czyli 9,5 tysiąca naprawa. Podkreślam, że wszystko było na nowych częściach i to są ceny detaliczne. Nie wszystko, na przykład tak jak sety, nie trzeba było kupować kompletu setów sportowych. Można było dokupić jeden set mlewy używany powiedzmy za 200, czyli mamy 6 stówek w kieszeni. Opony można było sobie kupić nie za 9 stówek, gdzie tak tył znalazłem taniej. Za 9 stówek można kupić opony i za 6 stówek i tak dalej, i tak dalej. Więc na pewno naprawę do takiego stanu, gdzie motocykl nadaje się do eksploatacji, nie straszy, można zrobić na pewno taniej. Ale jeśli chce się zrobić wszystko na nowych częściach, no to mniej więcej tak to wychodzi. Oczywiście tutaj robocizna nie jest liczona, ilość godzin nie liczyłem, ale trochę by się tego uzbierało. Więc kończymy serię filmów z K4, bo już są ponagrywane materiały z nowych motocykli, z kolejnych. Nawet już są i takie, co są już złożone, ale nie mogliśmy tego publikować, bo trochę byłoby zamieszanie. Tu jeden projekt nieskończony, a zaczyna się już kolejny. Także zapraszam chyba po raz pierwszy do subskrybowania, dodawania łapek i do oglądania. Może z tego coś wyciągniecie również pożytecznego. Na razie, do następnego. Cześć.